Слава Ісусу Христу, вітаю вас, брати і сестри, сьогодні 7 листопада і ми чуємо слово з Євангелії від Луки. Сьогодні дуже гарна притча про управителя. Хоча контроверсійна, бо напевно ну, викликує віку... вона якесь обурення, Невже Ісус підтримує несправедливість, нечесність. Послухайте. To czasu Jezus skazał do swoich uczniów. Był jeden bagaty człowiek, który miał jako z zwinowatyły, niby win roztraczył jego majno. Pokłykawszy jego, skazał jemu, że co ja czuję pro tebe, daj zwit pro swoje uprawlinia, bo obiecznie nie możesz rozporządzać się. sobie mirkowaty sobie uprawytel. Coż mnie a że i Pan pozbawia mnie uprawlinia? Kopaty nie mają siły, że brakowate sorą Znaję, co zrobię, żeby, gdy będę usunęty z uprawiedliwienia, przyjął mnie do swoich domów. I pokłókawszy każdego z bożniki słowa Pana, zapytał pierwszą. z kilkie mojemu Panowi? To sto powie, 100 I skazał winomu, weźmy w swoim rozpysku e, szybko zjadaj i napisz 50. Potem zapytał drugą, a ty skilkie wynęty. To wid від, e, kazał. 100 mi rok pszenicy. Każe Jemu, weźmy swoje rozpysko, napisze 80. I pochwalił Pan czesnego uprawitela, bo to i rozumno wczynił, a że syny rozumniejszy widzi nie wświtła u swojemu pokolini. E, tak, przyczeka stawił nam bardzo takich zapytań. Zdaje się, że Jezus pochwalił uprawitela. Який, який крав свого пана. Ісус, звичайно, не підтримує брехні і крадічки. Десь тут є якийсь прихований сенс, треба його знайти. Розумієте, що ця притча, вона сказана людиною, яка живе на Близькому Сході, в культурі єврейській, взагалі там Арабській. Mm, one lubią takie przyczę, te jakby czytko, radykalnie radykalno m, je pewnie pokazanie pewnie m, sytuacji, pewnie podii, jakie mają na oszerze z jakichś problemi. A też, co jest, znajte publiczne, może skazać, nie drugorządno, one nie mają żadnego znaczenia. To, to tam jest jakaś meta. E, i tomu eee prawytela, baczcie, one jest tam mm, pomityłyszowin, krady, mają pana, wskazano panowi i pan chodzili z wilnyty. I e, po tym, co uprawiał, płycze bożniki w swoich pana i zmęszał im ich nieborg. E, jak chcę rozumieć, zwyczajno. w pierwszu roku trzeba było zobaczyć, jak to Про себе самого, він дбає про себе, про своє майбутнє. Це дуже важливо, щоб ми християни думали про наше майбутнє. Тобто він хоче собі ну, придбати сказати, друзів, він зменшує їхні борги і так далі. І коли зменшує е, е, ці борги, то звичайно, він не забирає в свого пана раніше він крав. Tu zdaje się, że on wytłumaczył o tej prowizji jaką miał każdy uprawiedliwca. Pan miał jakiś towar, zerno i tam produkty, jakie trzeba było prodaty. Typa jak u nas na aukcjonie I była jedyna, która tym zajmowała się. I ona sobie dodawała do tego pewne procenty jakie jej należały. Зацікавив, що з якусь ту суму управитель продав його його речі, а управитель собі сам рішав, скільки відсотків він ще хоче на цьому для себе заробити. І здається, що він тим боржникам свого пана він зменшив якби, ці борги, відмовляючись від своєї провізії. Тобто він пожертвував, можна сказати, собою. Ну, Бо такий управитель в часи Ісуса не мав постійно, якби, zarobitnej płaty, nie pensji, nie. On po prostu, po e, prostu takim czynem zarobiał. No to jego życie było nieczesne, a zaraz on stał czesne i jeszcze ma jakąś turbotę, pojawia jakąś turbotę pro swoje majbutnie. I sujca, i w swojej najbliższym, I sens tej w tym, że każdy z nas staje przed Bogiem. I my też mamy nareszcie jakąś, pojawiającą się jakąś turbotę, co z nami będzie. Чи вмію робити певні дії? Чи хочу робити певні дії, так, щоб Бог наприкінці мого життя похвалив мене Сказав, ну ти старався, ти старався про спасіння, ти сурбувався про це. Тут треба зрозуміти, що життя вічне це дар від Бога. Воно нам подарована Ісусом Христом, Він сплатив за нас борги на христі. Tak, nas prowadził, w Bożu miłość Bożą, spowiedź też z jakiś etapów, gdzie my widać bo możemy grzechy, niedoliki, znowu idziemy mm -hmm. radykalnie za Bogiem. Tak. ale mm, problem w tym, że nawet jeśli u jest czyste konto, po prostu nie ma ich to cały czas się tendencja do grzechów. До егоїзму, вона якось проявляє себе час від часу, я маю жити постійно в цій такій готовності, жартовності йти за Богом. просто. Маю проявляти цю турботу про своє Спасіння, не втратити відносин з Богом. І тому бачите, ця турбота як буде проявлятися в моєму житті? Я думаю, що це має бути час, присвячений на молитву. Да. E, цей нечесний управитель він вирішив щось втратити. Але перед учами має більше добро, більше блага. Тобто, щоб люди його прийняли і так далі, то він розуміє, що він має щось тут втратити, щоб пізніше отримати більше. А що для нас є найбільшим добром? Є Бог, Його любов, Його присутність. Він сам. i rady widno z Bochą. Warto szczość stracić ty, takim mając naszym jest czas, dużo ważny czas, tak jak uprawieli. My możemy czas wykorzystać dla siebie, czas jakim od Boha trzymały, to tu my go w Boha. Dla zarady własnej, na sołody tylko, a możemy czas też proswity dla baha ludej i na sławę, na sławę Bożą. I każdy z nas ma jakieś mri, jakieś hobby, jakieś bażania, by choćby tak prowesty czas i tak dalej. Nie? Zwyczajnie nie mają na co wszyscy mają ten czas, nie? Da. ale ważne jest, żeby czas naszego czasu proswity na przykład na modlitwę czy baczysz tu metu jakiej relację z Bogiem myślę że tu że na ziemi masz pożartwo tym czasem żeby być z Господом, żeby rozpalić w sobie te бажання, te pragnienia, być być z Господом. Może to z was ma taki doświadczony, tak regularnej modlitwy. Może to z was staje na, przykład, raniże, na tych 15 minut wcześniej, masz czas na modlitwę. Czytasz słowo Boże chociażby jakżeś chwilę i też do na, na robotę możesz się koronką czy na rozarię, czy może ktoś z was ma możliwość nawet pobyć na rankowej służbie szczodenną i tak dalej to ty żertujesz swój czas ale baczysz, że ten czas win pracuje na dobroce, czas osobiwy Bogu Buduje się odwoszenie z Bogiem, rozwija się twoja wira, Ти маєш більш-більш ну, миру в серці і так далі. Не? отримуєш від Бога неймовірну силу, щоб робити неймовірні речі. Може, сьогодні варто зробити таке рішення саме, щоб присвятити час для Бога. Так, це здається, що це втрата часу, не? але в майбутньому він буде е, приносити Так, Цей чоловік він відмовився. ale w przyszłości na pewno druzji zgadali, że ty był dla nas dobrym, żartownym i temu my też tobie dopomożemy. Ty nie propadesz. Mm. Dużo rozumna, duże garna prydziesza Jezusa i chaj ona ma jakieś w naszym życiu widłunia w odpowiedź na jedno słowo. Pożegnam wam dobrego dnia i Bożej opieki. Sława Jezusu Chrystus.